Good morning. No, czasem tak mam, że ciężko mi obudzić się, ale udało się. Jechaliśmy na śniadanko.
Outside, sure.
For you? Thank you. Zobaczcie. Mm. Mm. Nie to bardzo ładne miejsce. Jedzonko było pyszne, cenowo też było spoko, jak na restaurację. Oh, so cute. Może pojedziesz na tym? Teraz, kiedy wchodzimy do pokoju, to jest takie... Bo tutaj jest klimatyzacja. Na zewnątrz mamy mniej więcej trzydzieści plus, a tutaj jest dwadzieścia i to jest takie... Kiedy my tutaj chillowaliśmy, to pan przygotował nam owoce i coffee e, na owsianym. No, po prostu Aliona umie nalewać kofę na owsianym. Właśnie drugi dzień na Bali. Lecimy na obiad teraz, a potem lecimy na imprezkę, taką bardziej, e, więc nie będzie tam możliwość nagrywania, ale coś nagramy dla was telefonem. Look, ciach, ciach, ciach. Oh my god, aż słońce z głowy wychodzi. Yo, przyjechaliśmy tutaj na Savana, to jest taki klub. E, myślę, że każdy go widział na Instagramie. Jest tutaj tak dużo ludzi, parking jest przeogromny, aż boję się zobaczyć, ile tam będzie ludzi, naprawdę. Czekamy w kolejce, jest, no, jest dużo ludzi, duża kolejka, ale dobrze, że kupiliśmy bilet wcześniej. Tutaj jest większa kolejka niż na jakieś atrakcje, wiecie? Jest przepiękny poranek, a lecimy na taki treatment a la spa, ice bath. My już jesteśmy po, ani telefonem, ani aparatem tutaj nie można nagrywać, ale było naprawdę super. Ice bath, gorąca wanna, e, sauna, basen, widok, przepiękni ludzie, naprawdę fajna atmosfera, więc polecam każdemu spróbować. Znaleźliśmy spot na śniadanko.
Śniadanko tutaj wygląda po prostu przepysznie. Teraz dowiedziałem się, że to jest druga lokalizacja tej samej restauracji, co byliśmy wczoraj. To samo miejsce, ale zamówiliśmy coś innego. Było bardzo pyszne. Wszystko w jednym. No nie wiem, nie mam komentarzy. Jak pani się spodobało? Ale ona już znalazła jakiś sklep. Idziemy sprawdzić, co tutaj mamy dobrego. Dla mnie widzę, że też coś jest. Dobre zdjęcie. Specjalnie zrobiliśmy przystanek, żeby <laughs> wam to pokazać. Zobaczcie, kto tam. Moje przyjaciele potrzebają sobie, bawią się, skaczą. Lecimy na masaż. Na masaż stóp, żeby nie było.
I głowy.
I też głowa?
Głowa. No, najważniejsze.
Oh my god, głowa to jest najważniejsze tutaj.
Najważniejsze. Zapomniałeś.
Hi, thank you. Bez komentarzy. Właśnie za chwilę będę mieć swoją pierwszą sesję. Trzeci dzień, a ja już działam. Szukam zdjęć, inspiracji. Mam nadzieję, że nie będzie padać i będzie ładny zachód słońca. Mamy naszą pierwszą lokalizację. Jest to willa. Ładną pogodę, jeżeli chodzi o światło, jest miękkie, super. To jest Katia. Ona dzisiaj będzie modelką. I mam nadzieję, że uda się nam zrobić zajebiste zdjęcie. Mamy naszą drugą lokalizację. Nie ma tutaj ludzi, nie ma w ogóle nikogo. To jest plusem, ale jest minusem to, że są bardzo duże fale. Najważniejsze, że wszystko jest suche. Mamy sesję ze sobą, kończymy na dziś.
Bardzo fajnie, polecam na przyszłość przylatywać na Bali, robić całe wyjazdy fotograficzne.
A na kolację przyjechaliśmy do nowego miejsca. Jest to Alma Tapas Bar. Tak się nazywa. A tutaj jest głodna pani. Nice.
To jest chyba moja najbardziej ulubiona restauracja na Bali, bo jak byliśmy trzy lata temu, to to danie zamawiałam każdego razu, jak byliśmy e, w tym miejscu, tylko w, e, w Canggu, nie na Uluwatu. Na Uluwatu jesteśmy pierwszy raz. Lubicie owoce morza, to to jest najlepsza ośmiornica po prostu na całym świecie. Nigdy nie jadłam lepszej.
Mm. Yo, przyjechaliśmy na śniadanko. Niestety nie ma miejsca w środku, bo jest full ludzi i nikt nie zamierza wychodzić. A my już chcemy jeść. Wygląda po prostu rewelacyjnie. No myślę, że smakuje tak samo. pięć minut później sytuacja wygląda następująco.
Było po prostu wspaniale. Jakby jeszcze była piękna pogoda, to super, bardzo polecam tutaj Pilates. To mój pierwszy raz. Zawsze chodziłam na, zawsze chodziłam na jogę, ale naprawdę było bardzo fajnie.
Lądowujemy się z naszego pokoju, lecimy w stronę Canggu i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, bo cały dzień pada. Pada, pada, pada. Ja już i tak jestem mokry, a jechać jeszcze godzinkę. Sytuacja wygląda następująco. Czekamy e, taksówkę. Aliona jedzie taksówką, ja jadę scooterem. Zobaczcie, jaka jest przepiękna pogoda. W drogę.